Cześć, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Nagrywam tego daily vloga, ponieważ dawno niczego nie nagrywałem, więc to jest takie ponadmateriałowe. Po prostu mam mało czasu ze względu na to, że wziąłem się za następny projekt, a jaki to zobaczycie zaraz i również o tym będzie pełen reportaż, a teraz pokażę Wam, co tu się ciekawego dzieje, ale zacznę od może kwestii związanej z tym, że wybieramy się niebawem w podróż. Siedzenie oprzete już widzieliście. Stelaż na kuferek jest, kuferek mamy, w międzyczasie go wezmę, zamontuję. Przejdziemy sobie tam, bo tam są takie bardziej ciekawe rzeczy. Tu widzicie, papajki mi rosną i też będą czekać na wsadzenie gdzieś przy następnej pełni księżyca, bo tu jest taki przesąd, żeby po prostu to wsadzać zawsze, jak jest pełnia. Tu widzicie zbrojenie, które zrobiliśmy, także już Wam to może coś mówić, co tutaj robimy ciekawego. No i tutaj mamy, akurat jest przerwa, ale mamy maszynę do cięcia, tak zwaną krajzygę, czyli piłę stołową. No kupiłem ją ze względu na to, że na Filipinach sprzedawane drewno, tak zwane konstrukcyjne, coconut lumber, czyli kokosowe, one zazwyczaj jest nienormatywne, czyli tam gdzieś mówi się na przykład, że ma 2 incze, no to tam jest czasami 5 cm, 6 cm, rozbieżność jest duża, więc ja mam gdzieś tam możliwość sobie powiedzmy to <laughs> ustawić. Tu brat od mojej sobie ściągnął osłonę, mówię mu, nie ściągaj, bo to różnie bywa, poleci jeden ząb albo coś i no będzie nie fajnie, no ale to już jest jego decyzja. Akurat on na tym dzisiaj robi, nauczyłem go, bo chłopak nigdy nie miał z tym styczności. No ja się zajmuję raczej sprawami projektowymi i składaniem tego wszystkiego, bo chłopaki, no dla nich to jest czarna magia, więc no tutaj się fundamentów nie robi, także widzicie, pokażę Wam, jak to wygląda całość. Jest już to poskładane, poskręcane, teraz muszę to tylko odpowiednio ustawić, wrzucić tu tą stal, tam z tyłu mam całą stal poukładaną, zrobię Wam nawet zooma. No i mam giętarkę tam do stali, gdzie po prostu wszystko to układam. No i co, muszę to zabezpieczyć, żeby mi się to nie przesuwało, a jutro wjeżdżamy z betoniarką od rana. Muszę jeszcze kilka osób do tego sobie wziąć. Tu mam jakieś listewki, elementy, poleci też bambus, żeby właśnie zbić tą górę. No to takie technikalia, nie będę Was tym zanudzał. No i później co, tą ziemię tutaj usuniemy do pewnego wymiaru, do pewnej głębokości i polecą kamienie, bo tu jest dużo gruzu. Ostatnio rozebrali stary taki pojemnik na wodę, taki zbiornik, wiecie, betonowy, no więc ten cały gruz tutaj poleci, nie? No i później, tak mniej więcej jak widzicie, to tak będą pokoje. Jest to w miarę prosty fundament, na pewno lepszy, jak miałoby go nie być. Tu wcześniej był dom z bambusa, bardzo stary, ponad stuletni, także teraz wreszcie będzie odpowiedni dom, nie?
No i zasada prosta, generalnie przed tym, żeby tu coś wsadzić do wykopu, to musi być to ultra czyste. Także tu był beton wykonany już gdzieś 2 miesiące temu. Mieliśmy przerwę, bo robiliśmy ogrodzenie na posesji. No, po prostu krowy by nam wszystko zniszczyły, więc musieliśmy jakoś te priorytety gdzieś tutaj inaczej zrobić. Także no, muszę sobie to tu ustawić, widzicie, to mi się tu rusza. Jeszcze tu jest trochę śmieci. Nie wiem czemu, ale zawsze muszę po nich skontrolować, bo uśmiechałem się fajnie, ja zrobione, zrobione. <laughs> A potem się okazuje, że jest jakieś niedopatrzenie, nie? No ale to już jest taka uroda, nie? Nie chce się, jeszcze jak jest ciepło, to się nie chce robić. No tam mamy kupę pustaków. Tutaj jest następna kupka. No i tutaj są jeszcze dwie. Jest dosyć trochę i tak w międzyczasie będzie trzeba to dorobić, także tu na pewno o budowie domu będzie kilka takich odcinków, które podzielę po prostu osobno na fundament, osobno na inne rzeczy. No tutaj na aucie mam dodatkową stal, jakby mi brakło. No i tutaj jest cement cały schowany, 45 worków 40-kilowych. I to jest ogólnie takie miejsce, gdzie składowane jest jakieś, wiecie, drzewo odpadowe. Tam do pocięcia, wiadomo, kuchnia, te sprawy. No to też jest coś takiego. No i tutaj mamy kruszywo, przygotowane zbiorniki z wodą, bo tej wody potrzebujemy dosyć trochę. No i kruszywo jest oczywiście lepszej jakości, bo tam powiem Wam szczerze, nawet cena jest taka sama, a nie warto brać rzeki, można wziąć jakiś kamień faktycznie łamany z certyfikatem, że tam nie ma w tym jakichś śmieci, także tak to wygląda. Przejdę się tutaj, zobaczymy, co tam kawałek dalej jest. Tu jest akurat wyjście z tej mojej pipidówki. No i co, trzcina cukrowa już powoli dojrzewa, także niebawem może się okazać, że będzie ścinana. No, również Wam pokażę. Mam też bardzo stary odcinek z 2019 roku, kiedy po prostu no byłem tutaj pierwszy raz i zrobiłem właśnie odcinek, także na pewno go gdzieś tam poskładam i opublikuję, bo myślę, że jest ciekawy. No i co, tutaj widzicie, jest ten troszeczkę uszkodzona ta ścieżka. I czasami mnie to denerwuje, szczególnie jak się jedzie z jakimiś klamorami i tak wpadłem na pomysł, jak będą popłuczyny, takie już resztówki, wiecie, z betoniarki, to po prostu tutaj wezmę to, machnę, no i przynajmniej no będzie bez dziury, nie? Tutaj widzicie, jest wieżyczka strażnicza. Strażnicy tutaj zazwyczaj siedzą Po to, żeby właśnie pilnować, jakby to powiedzieć, nie tyle porządku, co tego, żeby zwierzęta tutaj nie przychodziły, bo niektórzy ludzie byli tak bezczelni, że potrafili, wiecie, puszczać tu krowy, nie? Tam widzicie w oddali wypalane jest już jedno pole takiej ściętej trzciny po wysuszeniu. No tu się wypala, nie? No i co ciekawe, tutaj zazwyczaj siedzi osoba, która się nazywa Barangay Tanod. Tanod to jest taki odpowiednik policji takiej. No nie wiem, czy to można porównać do naszej straży miejskiej, ale no tak to wygląda, nie? No i widzicie, jest taka okolica. Dzisiaj jest taka pogoda. Fajnie wieje, nie jest za ciepło jakoś specjalnie. Także przy tej mojej robocie dzisiaj się za bardzo nie umęczę, ale jakieś chmury tutaj widzicie ciemne się zbliżają. Oby tylko nie padało, bo szkoda, kurczę, żeby mi zamokło te drewno na szalunek. No i znowu mi naniesie jakieś śmieci, bo niestety tu jak leje, to jest taki porządny prysznic, nie? Słuchajcie, wytłumaczę wam jedną kwestię. Dlaczego w sumie nagrywam o tym wideo, bo mógłbym tak pominąć w sumie temat, zrobić to i cześć pieśni, fajnie wszystko i tak dalej. Pomyślałem, że jest to ciekawe ze względu na to, że skoro tutaj tradycyjnie, ze względu też na koszty i no, ogólną ekonomię, tak, czas pracy i tak dalej, nie robi się domów z fundamentem, to pomyślałem, że może to być jakaś ciekawostka, no i kogoś może zainteresuje, że kurczę, no Polak tu robi, że tak powiem, w tych warunkach filipińskich dom na wzór, powiedzmy, europejski, tak, gdzieś tam z tą tak zwaną wiedzą budowlaną. No nomen omen na pewno jakieś błędy popełnię, bo to nigdy nie jest uniknione, tym bardziej, że ja ten fundament składam w 5 dni, tak jest, wyobraźcie sobie, że to jest pełne 12 godzin roboty dziennie z przerwą na jakieś tam, powiedzmy, jedzenie. No i ja gdzieś tam mam pomoc ze strony właśnie rodziny i tutaj sąsiadów, tylko w kwestiach, w których oni są w stanie jakby no zrozumieć, tak? Bo ja nawet te szalunki fajnie poopisywałem, żeby mogli się tam jakby zaznajomić z tym, gdzie, co do czego podłączyć i tyle. I to mi też bardzo ułatwia robotę, bo no nie jestem ze wszystkim sam, nie? Natomiast w kwestii takiej, jak im coś próbowałem tłumaczyć, no to wiecie, to jest taka, jakby to powiedzieć, pierwsza styczność z czymś, pierwszy kontakt, no i to rodziło jakieś problemy, a po co to, wiecie? Oni nie rozumieli w ogóle, nie? Podstaw tego, także no to była taka kwestia, że musiałem na siebie wziąć te wszystkie rzeczy od A do Z, bo jednak są wydane pieniądze, no i żeby to nie było zmarnowane, nie? No i oni teraz tak naprawdę, powiem wam szczerze, że rozumiem jedną rzecz, że Filipińczyk tak naprawdę, on jak widzi efekt pracy, nie? Jakiś tam kształt, że to przybiera, to zupełnie zmienia się jakby podejście, nie? Bo ja też widzę, że oni, aha, no to już teraz wiemy, o co chodzi, nie? Oczywiście to jest tutaj na prowincji, bo ja nie chcę mówić generalnie, że no wszyscy są niezaznajomieni, po prostu na prowincji ludzie są Niewykształceni w tych kwestiach. Tu nie ma tak jak w Polsce, że są jakieś szkoły budowlane. Na wsiach ludzie po prostu żyją w prosty sposób i no i tak to wygląda, także niektórzy są nawet niepiśmienni. Ja widziałem ludzi, którzy zamiast się podpisywać, to odcisk palca zostawiają na jakichś tam kartkach, dokumentach, także no tak to wygląda, nie? Dobrze. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. To by było na tyle, jest 10 minut, także pozdrawiam, subskrybujcie mój kanał, no i czekajcie na następne odcinki.